Szukasz automatyki do swojej bramy? Wybierz taką, którą zamontuje licencjonowany instalator NICE. Dzięki temu zyskasz profesjonalny dobór siłownika do Twojej bramy, autoryzowany montaż, wiarygodny serwis oraz do 5 lat gwarancji. Zaufaj liderowi rynkowemu. Po prostu NICE.
Piłkarze Ruchu Radzionków w pierwszej wojewódzkiej lidze juniorów starszych w roli beniaminka biją się przede wszystkim o utrzymanie. Drużyna Stadionu Śląskiego Chorzów przed sezonem cele zakładała sobie nieco wyższe. Zieloni grają jednak tej jesieni w kratkę, a Cidry póki co są pod kreską. Dlatego obie drużyny, które spotkały się ze sobą w ramach 17. serii gier, przed pierwszym gwizdkiem sędziego celowały w pełną pulę. Pierwsi zaatakowali Radzionkowianie. Urwał się prawą stroną boiska Kamil Wawrzynosek, ale jego zagrania wzdłuż linii bramkowej nie zdołał przeciąć żaden z kolegów. W odpowiedzi Stadion Śląski Renat Nestarenko podał piłkę Igorowi Dobrowolskiemu. Ten zrobił sobie miejsce do oddania strzału, ale jego próba prawą nogą okazała się niecelna. W 8. minucie Ruch miał rzut rożny, Wawrzynosek dośrodkował, żaden z graczy stadionu nie wybił piłki. Czujny był za to Dawid Łukasiak, który dał prowadzenie swojemu zespołowi. Goście musieli teraz gonić wynik, próbowali doprowadzić do remisu. Okazję miał Mateusz Mazur, próbował lobować wychodzącego z bramki Jana Wróbla, ale temu ostatniemu pomogli koledzy, wyjaśniając niebezpieczeństwo w swoim polu karnym. Jednym i drugim ładnej gry nie ułatwiał porywisty wiatr, dlatego stadion szukał swoich szans w stałych fragmentach. Po jednym z nich Dobrowolski strzelał zza pola karnego, ale nie trafił w bramkę. Gospodarze czyhali tymczasem na okazję do kontry i taka miała miejsce w 32 minucie, ale Wawrzynosek nie znalazł sposobu na dobrze broniącego Oskara Kontnego. A to atak stadionu Dobrowolski podał do Jakuba Dobiasa, który obił słupek radzionkowskiej bramki. 36 minuta, Igor Dobrowolski dostał dobrą piłkę, uderza na bramkę Ruchu, ale czujny między słupkami Jan Wróbel. Jeszcze raz Zieloni, Renat Nestarenko strzela prawą nogą, piłka po rykoszecie ląduje w rękach golkipera Cidrów. Tuż przed przerwą goście domagali się rzutu karnego za faul Dawida Łukasiaka na Jakubie Dobiasie. Gwizdek pani sędzi jednak milczał, dlatego pierwsza odsłona skończyła się w dość nerwowej atmosferze przy stanie 1-0 dla gospodarzy. Po zmianie stron Zieloni nie rezygnowali z prób doprowadzenia do remisu. To próba z rzutu wolnego autorstwa Dominika Pasikowskiego. I atak gości przy piłce jest Łukasz Sidorski. Biegnie w kierunku pola karnego przeciwnika, odgrywa na lewo do Jakuba Dobiasa. Dobias wzdłuż bramki. Obronną ręką wychodzą z tej sytuacji gospodarze. Po drugiej stronie boiska Szymon Siwy obsłużył podaniem Mateusza Kotalczyka. Kotalczyk nie dał sobie zabrać piłki, ale nie zdołał też wykorzystać okazji do tego, by podwyższyć rezultat. To jednak przyjezdni byli drużyną atakującą częściej. Nestarenko do Dobiasa. Dobias po ziemi, ale spokojnie łapie piłkę wprowadzony po przerwie Dominik Barbarczuk. Jeszcze raz Zieloni, Dobias na lewo do Filipa Parkitnego. Parkitny wycofuje w kierunku Igora Dobrowolskiego. Ten efektowną raboną próbuje poszukać drogi do siatki. Gdyby trafił, byłby to niewątpliwie gol z gatunku tych najpiękniejszych.
Kilka chwil później niezły strzał na bramkę przeciwnika oddał również Marcel Pleban, ale dobrze interweniował między swoimi słupkami Dominik Barbarczuk. Ruch bronił wyniku, stadion do samego końca próbował go zmienić, to próba Igora Dobrowolskiego. Tym razem piłka o centymetry mija słupek. 6 minut przed końcem z błędu rywala próbował skorzystać Ignacy Wrodarczyk, został sfaulowany przez ratującego sytuację Adriana Matusiaka. Ten za faul został ukarany czerwoną kartką. Stadion kończył zatem mecz w dziesiątkę, a Radzionkowianie przed końcem regulaminowego czasu gry mieli okazję do tego, by poprawić jeszcze swoje prowadzenie. Dobrze jednak ze swojej bramki wychodził Oskar Kontny, nie pozwalając Oskarowi Niewiedziołowi na to, by ten skierował futbolówkę do jego siatki. A w doliczonym czasie to przyjezdni mogli doprowadzić do wyrównania Szymonowi Potockiemu. Do tego, by skierować futbolówkę do bramki Radzionkowian, zabrakło dosłownie centymetrów. Ostatecznie Ruch Radzionków wygrał ze Stadionem Śląskim 1-0 i to żółto-czarni dopisują sobie w tabeli cenne 3 punkty.
Słabośmy weszli w ten mecz, nie potrafiliśmy sobie jakichś czystych, klarownych sytuacji stworzyć, a wiadomo, że jeżeli gra się z drużynami, powiedzmy sobie, z dolnej części tabeli, to drużyny te liczą na jakieś stałe fragmenty gry. I z tego stałego fragmentu gry, jak się okazało, zdobył Radzionków tą jedyną bramkę. Nie da się ukryć, że po bardzo dużym naszym błędzie, bo piłka przeszła na wysokości klatki piersiowej przez światło bramki i na długim słupku zawodnik zamknął tą akcję. Próbowaliśmy, mieliśmy przewagę, graliśmy agresywnie w odbiorze, odbieraliśmy te piłki takie, jakie było założenie w przerwie w szatni, no ale wiadomo, jak to się gra, jeżeli 8 zawodników stoi z tyłu, przeciwnik zagęszcza swoje przedpole, wtedy trudno coś wykombinować, no albo trzeba mieć zawodników do gry takiej krótkiej, kombinacyjnej. Nam to dzisiaj nie wychodziło i stąd też taki przebieg tej drugiej połowy.